Już w najbliższy czwartek, dokładnie pierwszego maja, dokładnie w tym miejscu, łódzki pasaż Schillera, ogólnopolskie święto pracy. Cała Polska, cała lewicowa Polska spotyka się w Łodzi i manifestuje, świętuje święto pracy. Przypomina o prawach pracowniczych, ale przypomina też o tym, że dwadzieścia jeden lat temu to właśnie lewica wprowadziła Polskę do Unii Europejskiej. Zaczynamy o godzinie jedenastej, później idziemy ulicą Piotrkowską na rynek Starego Miasta i tam O P Z Z robi swoje miasteczko i dyskusje. Wiele paneli, wiele fajnych dyskusji. Ale jak chcecie się z nami wspólnie pobawić, to o godzinie czternastej tego samego dnia w Parku na Zdrowiu moc atrakcji dla dzieci. Bezpłatne lody, bezpłatny poczęstunek, wata cukrowa, zjeżdżalnie, wiele, wiele fajnych atrakcji. I oczywiście będzie z nami marszałek Biejat, nasza kandydatka, lewicowa kandydatka na urząd prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej. Nie możecie zabraknąć. Bądź razem z nami pierwszego maja w Łodzi.